Cześć, witam Cię na kanale, gdzie dzielę się z Tobą wiedzą na temat zarządzania marketingu czy sprzedaży w branży beauty. Nazywam się Aleksandra Mazalon i z branżą beauty jestem już związana od wielu lat. Za mną mnóstwo publikacji, e-booków, kursów online czy Akademia Beauty Boss, czyli 3-miesięczna szkoła online dedykowana dla właścicieli miejsc beauty, gdzie wspieram właścicieli, ich biznesy, aby one szybowały. Na tym kanale dzielę się z Tobą właśnie wiedzą na temat różnych wskazówek, na które warto zwrócić uwagę, które wpłyną na funkcjonowanie pozytywne Twojego biznesu. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat słów, których warto nie używać, tematów, których warto nie używać podczas wizyty, bo dla Ciebie to może być temat bardzo łatwy, szybki, przyjemny, a dla kogoś to może być punkt zapalny, jak płachta na byka, że taka osoba uśmiechnie się, ale drugi raz już do Ciebie nie wróci. Jakie to są pytania, jakie to są tematy, które sprawiają, że ktoś u Ciebie czuje się niekomfortowo? Co Tobie przychodzi na myśl? Jeśli chodzi o to, co mi od razu przychodzi na myśl, to są to tematy związane na przykład z ciążą. Kiedy Pani będzie w ciąży? Jest już Pani w ciąży? O, po ślubie to będzie Pani w ciąży. Wszystko, co jest związane z właśnie tym obszarem. Nie wiesz, jaką historię ma dana kobieta. Może miała ogromne problemy, może marzy o dziecku, ale tego dziecka nie może mieć. A może to nie jest czas w jej życiu. To, że na przykład Ty masz dziecko albo tego dziecka bardzo nie chcesz mieć, to nie znaczy, że druga osoba ma taką samą perspektywę. A temat o ciąży jest bardzo tematem zapalnym. Jeśli chodzi też o moją osobę, niedawno zostałam żoną i też takie pytanie, które bardzo mnie denerwowało, nawiązywało do tego, o, jest zaraz ślub, to na pewno się Pani denerwuje. A kto wie, czy ja się denerwuję, czy nie. Wychodzę za miłość mojego życia, więc raczej jestem szczęśliwa, a nie zdenerwowana. Więc tutaj sugerowanie, jakie emocje prawdopodobnie mogą komuś towarzyszyć przy różnych etapach życia, czyli właśnie ślub, jakieś ważne wydarzenia, jakaś ważna gala, na którą Pani się przygotowuje. Jakby można ten temat porozmawiać, jeśli klient Tobie daje przestrzeń, aby dalej na ten temat rozmawiać, ale nie sugeruj, jak dana osoba prawdopodobnie może się czuć, czy się Pani stresuje. No nie. Więc to było takie pytanie, które bardzo mnie denerwowało właśnie przed ślubem, z tego powodu, że wiedziałam, co robię, jestem z tej decyzji bardzo szczęśliwa, ale zmierzam do tego, że to też już było takie pytanie, które mnie osobiście bardzo denerwowało. Idąc dalej, kolejne pytania, które również są bardzo drażliwe, a mianowicie pytania o pracę. To, że my pracujemy w salonach często po 8 godzin, jak nie więcej, nie znaczy, że inne osoby, które do nas przychodzą, również mają w ogóle, pracują albo mają też taki sztywny grafik. Może ktoś ma elastyczne godziny pracy, albo może sobie pozwolić na to, aby wychowywać dzieci w domu bądź w ogóle zajmować się domem.
Nie patrz przez pryzmat swój i pytania o pracę naprawdę są nie na miejscu. Znam mnóstwo kobiet, które wprost mi powiedziały, że Ola, super, że o tym mówisz, bo ja zrezygnowałam z mojej kosmetyczki, z mojej fryzjerki, bo zadawała mi pytanie o pracę, ja nie pracuję i ja nie chcę się tłumaczyć. Oczywiście wymijająco powiedziałam, że na przykład mam wolne, ale to są pytania, które sprawiły, że wiele klientek do wielu miejsc nie wróciło. Nie bądź w tej grupie, ale zobacz, ludzie naprawdę na to zwracają uwagę. Idąc dalej, takie pytania i w ogóle tematy, których unikamy, to oczywiście szczepionki, COVID, polityka i wszelkiego rodzaju takie, że tak powiem, bodźce zapalne, które mogą poruszyć temat, które mało wnoszą do naszego życia, a mianowicie często, na szczęście w moich klinikach coraz mniej, ale wciąż często wiem, że w miejscach beauty występuje to radio z reklamami. Nie wiem, czy jest coś gorszego niż siedzę na wizycie, siedzę na masce i nagle słyszę hej stoperant, stop grzybicy stóp, albo nagle jest jakaś dyskusja polityczna. Unikamy takich tematów, stąd ja głośno apeluję, żeby mieć Spotify, żeby mieć swoją listę, właśnie playlistę, aby ta muzyka była taka, że nie będziesz miała tych takich punktów zapalnych do obgadywania, do tych negatywnych emocji. Pamiętaj, że w Twoim miejscu właśnie ma być przyjemnie, Twoje miejsce ma się kojarzyć z relaksem, a nie z kosmetyczką, która obgada mi wszystkich, bo jeśli obgaduje wszystkich, to również obgaduje i mnie. Tutaj też taka wskazówka odnośnie tego, jakie pytania warto zadawać. Sugeruję Wam często, jeśli widzicie, że Pani tak marudzi, schodzi na takie tematy negatywne, zadać pytanie: Pani Olu, a co dobrego się u Pani wydarzyło? Jeśli Pani dalej taka, wiecie, jest niezadowolona, mówi, a wszystko takie beznadziejne, to pociągnij dalej temat i powiedz: Pani Olu, to ja Pani powiem, co dobrego na pewno w tym tygodniu się u Pani wydarzyło, a mianowicie to, że dzisiaj się widzimy, mogę zadbać o Pani skórę i z pewnością jest to przyjemny aspekt, więc w tej aurze przyjemności, relaksu, dbałości o siebie zostańmy. Czyli sama kieruj tą rozmową i staraj się unikać te negatywne rzeczy. Oczywiście nie musisz być tylko rzeczy pozytywne, daj się tej pani wygadać, ale nie wspieraj tej rozmowy, tylko staraj się to wszystko z tych negatywnych emocji przenosić na tematy pozytywne, na różnego rodzaju beauty porady, wskazówki, aby właśnie Twoje miejsce kojarzyło się z pozytywnymi emocjami. To jest bardzo, bardzo ważne z punktu widzenia psychologicznego i tego, aby klient do Ciebie wracał, Cię dalej z chęcią polecał. Zachęcam Cię do wdrożenia tych wskazówek. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi działaniami, zapraszam Cię na mój Instagram beautyboss.pl, gdzie codziennie coś publikuję, dzielę się inspiracjami, pokazuję kliniki, które odwiedzam. Do szybkiego zobaczenia, zapraszam Cię do innych filmików edukacyjnych. Pozdrawiam, Aleksandra Mazalon.